Hej, chciałam Wam nagrać filmik z ogrodu, ale u nas od 2 dni pada bardzo mocno deszcz i po prostu te rośliny, mam wrażenie, że już są przesiąknięte wodą. Mam nadzieję, że będą w dobrej kondycji, jak zrobi się ładniejsza pogoda, i pokażę Wam trochę moich roślin. Tutaj widać na dole hosty, widać lawendę, w dali widać hortensję. Tu przy tym niebieskim pojemniku, w nim są też hosty, bardzo lubię te rośliny. Widać też troszkę dalej juki, które już kwitną i chyba nie zdążę ich zrobić na spacerku, nagrać na spacerku. Widać też piękne lilie, które są bardzo, bardzo wysokie w tym roku. No i jeszcze, przepraszam, jest taki kawałeczek ziemi, gdzie są pysznogłówki, jeżówki. Uwielbiam te rośliny, uwielbiam te kwiaty. Także mam nadzieję, że niedługo wyjdzie słońce, troszkę ziemia się wysuszy, chociaż wiadomo, że woda potrzebna jest roślinom, ale w tym roku jest albo susza, albo za dużo deszczów, więc te rośliny po prostu wariują. Dobrze, także dzisiaj tylko taki kawałeczek ogrodu, który widzę przez moje okno w kuchni, a niedługo pewnie nagram film właśnie z dźwiękami trawy pod stopami. Nagram film pokazując Wam moje rośliny i być może zrobię taki podkład voice over, żeby było bardziej ASMR-owo.